Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z Enlinado, czyli English Like Natives Do, na którym douczymy się technik, metod, ciekawostek związanych z językiem angielskim, bo jestem pasjonatem języka angielskiego. Dziś chciałbym pokazać Ci pewną technikę, dzięki której możesz w bardzo szybki sposób nauczyć się bardzo dużej ilości słówek. I tutaj bardzo szybko i bardzo dużej ilości słówek są takie dość, są pojęciami abstrakcyjnymi, ale powiedzmy sto, dwieście, może nawet trzysta słówek w ciągu jednego dnia jesteś w stanie spokojnie się nauczyć. Jeśli oglądałeś czy oglądałaś moje wcześniejsze filmiki, to myślisz sobie, no ale ty zawsze byłeś przecież raczej przeciwnikiem takich szybkich technik, zawsze mówisz o tym, że nie ma możliwości nauczyć się angielskiego w dwa tygodnie, tak jak podają to niektóre kursy, i raczej mówisz, żeby podchodzić do tego w sposób stonowany. I oczywiście podtrzymuję swoje zdanie, to nie będzie jakaś super technika, magiczna technika, magiczny sposób, natomiast będzie to pewnego rodzaju lifehack. Jeśli wcześniej nie słyszałeś czy nie słyszałaś o tym lifehacku, to może przydać się bardzo, może okazać się on bardzo przydatny, nawet w rozmowie czy też w nauce. Ok, żeby nie trzymać cię już w niepewności, to tłumaczę, na czym to polega. Masz w języku angielskim, a może zacznijmy od języka polskiego. Masz w języku polskim taką liczbę rzeczowników, które kończą się na cja. Na przykład koncentracja, animacja, wizualizacja i wiele, wiele innych. I wystarczy, że to cja zamienisz na ty i ony, czyli tion, i uzyskasz angielskie słowo. I w dziewięćdziesięciu pięciu procentach działa to praktycznie jeden do jednego. Czyli jeśli mamy animacja po polsku, animation po angielsku. Jeśli mamy koncentracja, to po angielsku mamy concentration. I wyobraź sobie, że masz taką sytuację, w której zabrakło ci słowa, a chcesz coś bardzo powiedzieć. I zastanów się, czy nie ma w tym słowie, które chcesz powiedzieć, a którego nie masz akurat w głowie, czy nie ma jakiegoś zamiennika właśnie z końcówką cja. Na przykład chcesz powiedzieć, że przydarzyła mi się dzisiaj bardzo dziwna historia. To możesz sobie szukać synonimów słowa historia, na przykład sytuacja, bo jest z końcówką cja, i wtedy będzie it was a very strange situation. Oczywiście na słowo dziwna historia prawdopodobnie łatwiej zapamiętasz słówko story, history i też twój rozmówca cię zrozumie. Natomiast jestem pewien, że przydarzą ci się jeszcze takie sytuacje, do których będzie można poszukać w głowie synonimów i akurat znajdzie się coś z końcówką cja. Natomiast to wypowiedzieć z angielską wymową, co brzmi jak shon, situation, animation, information. Mam nadzieję, że ten trik będzie dla Ciebie przydatny i Dzięki niemu nauczysz się wielu przydatnych słówek, bo nie są to jakieś rzadkie słowa, ale tych z końcówką cja, no i z końcówką tion w języku angielskim, jak i w języku polskim jest przecież bardzo dużo. No i jeszcze raz powtarzam, pamiętaj o tym, żeby koniecznie sprawdzić ich znaczenia, bo będą też takie słówka, które nie są tłumaczeniem jeden do jednego, albo które są czasem nieużywane, rzadko używane, dlatego sprawdź sobie to koniecznie. Oczywiście zapraszam Cię do śledzenia Enlinado, do zostania ze mną jeszcze dłużej. Wystarczy kliknąć subskrybuj. Ja chcę tutaj stworzyć taką grupę ludzi, pasjonatów języka angielskiego, gdzie niekoniecznie będę Ci podawał jakieś nudne zasady gramatyczne, tłumaczenia czasu i tak dalej, ponieważ tego jest tyle w internecie, praktycznie wszędzie można to znaleźć. Natomiast często podrzucę Ci jakiś ciekawy trik, jakieś ciekawe przemyślenie, coś, co zmieni Twoje myślenie czasem o sto osiemdziesiąt stopni. I właśnie w taki sposób ja uczyłem się angielskiego i też te złote myśli chciałbym Tobie przekazywać. Dlatego jeszcze raz serdecznie Cię zapraszam, subskrybuj i zostań jak najdłużej. A w opisie masz kilka ciekawych jeszcze przykładów na ten temat.